Siemano, witajcie! Wspólnie z Wiktorią z kanału Wiktoj oraz Piotrkiem z kanału Niemen Team weszliśmy w projekt od firmy Lidea. Siejemy odmianę e, Escapello Protect, także zmierzam w tym momencie na pole do Łukasza, rozpoczął już siew. No i szczegóły zobaczycie już na polu. Słuchajcie, Escapello, czyli nowość od firmy Lidea, odmiana, która rzekomo nie boi się słodyszka, czyli co za tym idzie, ograniczenie oczywiście środków ochrony roślin, no i walki z robakami, więc zobaczymy, jak to w ogóle będzie się przedstawiało i ocenimy, bo to jest projekt tak naprawdę na cały sezon, także zobaczymy, jak to w zasadzie będzie wyglądało, jak to się u nas sprawdzi i po to ten dzisiejszy odcinek też nagrywam wam, aby po prostu tą nową odmianę przedstawić. Działka o powierzchni siedem i pół hektara, na której właśnie spocznie w ziemi dogodnie Capello, była nawieziona obornikiem. No i oczywiście orka, orka wykonana u nas, bo jednak do tej orki jesteśmy przekonani bardziej jak do bezorki, bo to jednak pokazał poprzedni rok. I oczywiście zastosowanie troszeczkę pod korzeń, czyli dwieście kilo e, poczciwej ultra ósemki N P K, czyli azot, potas i fosfor. To, czego rzepak tak naprawdę lubi. Ogólnie rzecz biorąc, czekamy na deszcz, dlatego stąd taki pośpiech z tym dzisiejszym siewem, aby to jeszcze posiać, bo jutro mają być jakieś fajne opady deszczu, także zobaczymy, spieszymy się i lecimy z robotą.
A więc słuchajcie, co do tego słodyszka, jak to się w ogóle ma w praktyce. S-Capello Protect jest to mieszanka dwóch odmian rzepaku, czyli dziewięćdziesiąt sześć procent jest to S-Capello, a trzy procent jest to S-Alicja. Myślę, że Alicję też dobrze znacie, jeżeli chodzi o firmę Lidea. Dodatek nasion Alicja ma zabezpieczyć i polepszyć kontrolę nad słodyszkiem rzepakowym. Alicja zakwita, zazwyczaj zakwita siedem do dziesięciu dni wcześniej niż Capello, skupia więc wtedy na sobie uwagę słodyszka, chroniąc przed zniszczeniem całego S-Capello. Ponad jeden procent nasion stanowi kończyna aleksandryjska, to jest jedna roślina na trzy metry kwadratowe. Jest to nieinwazyjny gatunek. Co jeszcze? S-Capello dobrze znosi i szybko reaguje, re-, regeneruje się w przypadku jesiennych uszkodzeń przez insekty. Także jak widzicie, odmiana, która generalnie ma tutaj zagłębione całkiem spore dobro i nawet się nie spodziewałem, że można w ten sposób oszukać słodyszka. Siejemy w dawce dwa przecinek dziewięć kilograma na hektar, także ta jednostka spokojnie nam wystarczy na trzy hektary. No i będzie to takie, można powiedzieć, poletko doświadczalne, które zastosujemy w swoim gospodarstwie. Obok będzie Imperio, także dwie odmiany obok siebie, zobaczymy na tym samym gruncie, także zobaczymy, jak będą ze sobą konkurowały. Teraz taka ciekawostka, słuchajcie. Jednostka S-Capello Protect to półtora miliona nasion samej odmiany S-Capello, czyli ten standardowy rzepak, który jest tutaj plonem głównym. Plus do tego sto tysięcy nasion S-Alicja i plus około szesnastu tysięcy nasion kończyny, o której wcześniej Wam wspominałem. Razem to nam daje milion sześćset szesnaście tysięcy nasiów, nasion w wysiewie jednej jednostki. Jedna jednostka starczyć powinna na około trzy do trzech i pół hektara. No jak wyjdzie trzy tutaj przy naszym horszu, to będę naprawdę zadowolony. Ale to najważniejsze, żeby to nam dało około czterdziestu trzech do pięćdziesięciu roślin odmiany głównej na metrze kwadratowym. Także widzicie, standard zostanie tutaj zachowany, a ta mieszanka na, na pewno przyczyni się do tego, żeby jednak tego słodyszka troszeczkę oszukać. I powiem wam szczerze, już jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało i, <laughs> i naprawdę pierwszy raz się z czymś takim spotykam, więc dlaczego by po prostu tego nie wykorzystać i nie przetestować. No i nie wiem jak wy, ale ja jestem tego zdania, że jednak uprawa i sam siew jest tutaj podstawą, jeżeli chodzi o sukces dobrych zbiorów. No bo oczywiście pomijając fakt tego, że musimy przypilnować ochronę Musimy przypilnować też nawożenie. Ok, to jest bardzo ważna, istotna kwestia, ale w dalszej fazie rozwoju. Tutaj jest na dzisiejszym dniu twierdzę, że uprawa to jest naprawdę dość spora połowa sukcesu, no bo jeżeli nam nic nie wyjdzie, nie będziemy mieli nawet gdzie tej ochrony i nawożenia odpowiedniego zastosować, dlatego do uprawy przywiązuję naprawdę dość dobrą, znaczy dość twardą rękę, aby po prostu te roślinki, czyli te nasionka mogły sobie swobodnie skiełkować i ta obsada była w stu, może nie stuprocentowa, ale przynajmniej dziewięćdziesięciodziewięcioprocentowa. To jest priorytet na dzień dzisiejszy. No i potem dalej będziemy obserwować, jak to będzie wyglądało. Więc jak widzicie, M K sobie naprawdę świetnie radzi, jeżeli chodzi o Horscha i to był jednak dobry pomysł, żeby jednak zamienić ciągniki. No bo te mapowanie pól, zapisanie odmian to nam naprawdę bardzo mocno ułatwi potem przy samych zbiorach, jak i e, przy samym takim zimowym e, mniej więcej ocenianiu, jak te odmiany w zasadzie, w zasadzie wyglądają i gdzie one praktycznie są posiane. Jeżeli chodzi o rzepak, jesteśmy już na takim dość sporym półmetku, bo mamy posiane już nieco ponad czterdzieści hektarów, więc naprawdę dość taki areał spokojny, jeżeli chodzi o deszcze. E, ogólnie planujemy około sześćdziesięciu, więc no myślę, że wszystko w tym kierunku pójdzie. E, Escapello zagościło w naszym gospodarstwie. Myślę, że odmiana, która się nam tutaj sprawdzi i będziemy mogli w kolejnych odcinkach godnie o niej wspominać i pokazywać jej dalszy rozwój i jak to w zasadzie wygląda, jeżeli chodzi o nasze gospodarstwo, plonowanie, zimowanie, no i oczywiście odporność na szkodniki, bo to tutaj jest całym kunsztem tej całej odmiany. Także chyba tyle w dzisiejszym nagraniu, w dzisiejszym odcinku. Nowość u nas i myślę, że będę mógł w następnym roku tą odmianę Wam wszystkim polecić gorąco i zachęcić do jej stosowania u siebie. Także trzymajcie się, na razie i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.